Tereny obecnego Bangladeszu należały kiedyś do Indii pod władaniem brytyjskim. Był częścią krainy historycznej o nazwie Bengal. W tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku nastąpił podział tej krainy na Bengal Zachodni, który stanowi część Indii, oraz Bengal Wschodni, który stał się częścią Pakistanu. Aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku mieszkańcy tego regionu walczyli o wyzwolenie spod rządów pakistańskich. Głównym źródłem przychodów z tytułu różnic kursowych w kraju jest przemysł włókienniczy. Po Chinach Bangladesz jest obecnie drugim co do wielkości producentem odzieży gotowej. W ciągu najbliższych pięciu lat Bangladesz stanie się największym producentem. Statystyki są porażające. Około pięćdziesiąt siedem procent ludności tego kraju to analfabeci. Jest to związane z tym, że wiele dzieci nie może chodzić do szkoły, gdyż pracuje, by wspomóc budżet domowy. Również część z nich nie ma możliwości chodzić do szkoły przez porę deszczową, podczas